Jesteśmy chwilę po spotkaniu zakończonym remisem z G K S-em Wikielec jeden do jednego. Z nami asystent trenera Artura Derbina, Tomasz Sobczak, pełniący dzisiaj obowiązki pierwszego szkoleniowca. Trenerze, bardzo proszę o podsumowanie dzisiejszego meczu.
No mecz rozpoczęliśmy, myślę, że dobrze. Mm, atakowaliśmy, przeciwnik bronił się nisko, my mieliśmy większe posiadanie piłki, więcej wejść w pole karne, mieliśmy sytuację mm, do momentu, kiedy mm, straciliśmy gola z rzutu wolnego ze stałego fragmentu gry. Później mm, następny taki moment dla nas trudny, kiedy otrzymaliśmy czerwoną kartkę. Dobrze, że to było przed przerwą, gdzie w przerwie mogliśmy zareagować na, na te wydarzenia. Druga połowa, w której zmieniliśmy strukturę gry. Myślę, że to nam pomogło i finalnie zremisowaliśmy, zremisowaliśmy mecz też po stałym fragmencie gry, czyli można powiedzieć, że taki mecz stałych fragmentów, to też wiedzieliśmy, że bardzo dobrze Wikielec je wykonuje. Także no, jeśli chodzi o drugą połowę, tutaj duże brawa dla chłopaków, gdzie grali przeciwko jedenastu i zdobyli jeden punkt.
Kibice pewnie zastanawiają się, za co dokładnie była ta czerwona kartka dla Artura Golańskiego.
No myślę, że to jest najlepsze pytanie dla, dla Artura Golańskiego. Przed chwilą z nim rozmawiałem. Powiedział, że, że za rozmowę z sędzią, no ja nie chcę tego komentować. Tak, tak jak powiedziałem, no najlepiej zapytać o to Artura.
Weszło w pewnym momencie trzech zawodników i to tak naprawdę już na dwadzieścia minut przed końcem rozruszało troszeczkę z przodu ataki G K S-u, bo do tej sześćdziesiątej piątej, siedemdziesiątej minuty był z tym problem. Wikielec bardzo się cofnął. I czy, jaki był pomysł na te pierwsze minuty drugiej połowy?
No pomysł był taki, przegrywaliśmy, nie mieliśmy nic do stracenia, także mm, chcieliśmy ryzykować, chcieliśmy mimo wszystko, mimo tego, że graliśmy w niedowadze, bronić wysoko i, i tak było. W każdym momencie wykonywaliśmy te skoki pressingowe, kiedy tylko była okazja. Przeciwnik wybijał długie, długie piłki. Także no tutaj wracając do tych zmian, o które pan pytał, no to też no chcieliśmy dodać trochę energii zespołowi i to się udało.
Dziękuję uprzejmie. Przed naszą kamerą trener G K S-u Wikielec, pan Damian Jarzembowski. Trenerze, remisujecie dzisiaj jeden do jednego. Czy ten wynik was satysfakcjonuje, biorąc pod uwagę, że większą część meczu graliście w przewadze?
Mm. No. Z perspektywy e, odczuć przedmeczowych e, bylibyśmy bardzo zadowoleni z remisu. Z perspektywy odczuć, e, czyli sytuacji boiskowej, przewagi zawodnika, e, mając przewagę e, jeden do zera do przerwy, no, no jesteśmy mega, mega źli na to, co się wydarzyło, że, e, że doprowadziliśmy do takiej sytuacji, że tutaj uciekły nam dwa punkty tak naprawdę.
Jaki był pomysł w momencie, kiedy schodziliście do szatni, prowadząc jeden do zera, grając, tak jak mówię, w przewadze na tą drugą połowę? Bo od początku właściwie można powiedzieć, że patrzyliście tylko, z mojej perspektywy, tylko na kontrataki, broniąc dostępu do własnej bramki.
Przede wszystkim e, tak, nie chcieliśmy robić e, żadnych nerwowych ruchów pod, swoją, pod swoim polem karnym, szczególnie że w pewnym momencie opuścił nasz nominalny środkowy obrońca i na, na pozycję obrońcy szedł środkowy pomocnik, e, nie na swoją pozycję. Natomiast e, trzeba sobie też powiedzieć, że e, nie wiem, bodajże jedną sytuację tak naprawdę Bełchatów taką powiedzmy sensowniejszą stworzył w naszym polu karnym w drugiej połowie. E, no i te dwa czy trzy stałe fragmenty gry, rzuty rożne, bo, bo, bo tak robiliśmy to świetnie tak naprawdę. Przy okazji mając, no nie wiem, pięć, sześć, nie mówię sytuacji klarownych, tylko yy, możliwych ataków szybkich, które powinniśmy zakończyć dużo, dużo lepiej, a nie yy, stratą lub, yy, lub niedokładnością, która kończyła się pod naszym polem karnym. Więc, więc zakładam, że plan był bardzo dobry, zabrakło, nie wiem, chłodnej głowy albo umiejętności indywidualnych z przodu, bo jakby można kalkulować stratę bramki, ale to, że mieliśmy mm, przewagę właśnie zawodnika i powinniśmy te sytuacje przewagowe, czy kontrataki, czy ataki szybkie wyjaśnić dużo lepiej, nie wiem, groźną sytuacją, strzałem w kierunku bramki i, i, i stworzyć możliwość bramkarzowi do popełnienia błędu albo do tego, że zdobędziemy gola, no to tutaj największy zgrzyt, bo, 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 bo strata bramki, stały fragmentu gry, no to jakby w, tej, w tym momencie praktycznie gramy w równowadze, to jest jakby dopuszczalna. Cieszę się, że z gry gdzieś tam nie stworzyli u Bełchatów groźnych sytuacji, no ale mega rozczarowanie tym, że, że, że te ataki nasze szybkie yy, no były, były gówniane tak naprawdę.
I już tak na koniec ukłon w stronę kibiców G K S-u Wikielec, ponieważ dzisiaj, jeśli dobrze się doliczyłem, był to pana setny oficjalny mecz na ławce szkoleniowej G K S-u. Jaki to był dla pana czas?
Ojej, no pewnie wiele, wiele obliczy. Na pewno, na pewno myślę, że rozwijam się z tygodnia na tydzień jako, jako trener. Myślę, że G K S Wikielec również gdzieś przez ten czas na pewno, na pewno nie, nie stracił. I, i, i cieszę się, że ta taka powiedzmy współpraca z kibicami czy z działaczami jest poprawna.
Mimo że gdzieś tam w ostatnim czasie e, trochę na własne życzenie e, kilka punktów nam w głupi sposób uciekło, to, to myślę, że e, mamy powiedzmy swój pomysł na funkcjonowanie na boisku. Nie zawsze on jest atrakcyjny, widowiskowy, bo, bo tak naprawdę e, trzeba sobie też powiedzieć, że mamy pewne ograniczenia jakościowe e, i tutaj nie można tego ukrywać, trzeba to wziąć pod uwagę, bo, bo moglibyśmy dzisiaj zagrać z Bełchatowem wybitnie otwarty mecz i nie skończyłby się to na w dziewięciu na dziesięć meczy, e, nie zdobylibyśmy punktów. No taka, taka jest prawda, nie wszyscy to zauważają, ale, ale, ale czasem trzeba e, mocno wziąć pod uwagę mocne strony przeciwnika i, i gdzieś tam mocne i słabe strony nasze i, i ograniczenia, które mamy. Także, także, także na pewno nie zabrakło nam dzisiaj charakteru i, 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 i takiej dobrej mentalności, bo, bo prowadziliśmy, bo mieliśmy przewagę, bo, bo, bo spokojnie wszyscy tutaj jasno powiedzą, że mogliśmy i nawet pewnie powinniśmy te punkty stąd trzy zabrać. No ale taka jest piłka i nie takie rzeczy się tutaj w piłce nożnej dzieją.
Mimo wszystko gratuluję korzystnego rezultatu i życzę spokojnego powrotu do domu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu.